Każdy dzień wygląda tak samo. Różni się tylko pogodą. Po co żyć, skoro doskonale wiem, jak będzie wyglądał mój dzień za tydzień, miesiąc, rok? Będzie wyglądał tak samo jak dzisiejszy. Życie samemu nie ma sensu. Dlaczego ja? Ja nie chcę umierać, ja chcę żyć. Chciałbym zasnąć i już się nie obudzić. Zrobię to. Tak będzie lepiej.
Hej, co robisz? Zejdź z tych torów!
Co? Ja tu, ja tu tylko przechodzę. Spacerowałem tylko.
Płakałeś?
Nie. Coś mi do oka wpadło.
Masz czerwone oczy.
Nie, wszystko w porządku.
Daj, zobaczę.
Zostaw. Wszystko okej.
Tak w ogóle to jestem Kinga.
Damian.
Znasz może te okolice? Bo wybrałam się na spacer i <laughs> chyba się trochę zgubiłam. Wiesz może, jak dojść do jakiegoś przystanku?
Jasne. Wiem. Mogę cię zaprowadzić, jak chcesz.
Byłoby super.
To chodźmy.
A ty skąd się tutaj wzięłaś w ogóle?
Przyjezdna. Ciągle gdzieś jeżdżę. A ty pochodzisz stąd?
Urodziłem się tutaj.
To pewnie dobrze znasz tę okolicę.
Nie wiem, czy dobrze. Nie za wiele ostatnio wychodzę z domu. W moim życiu tak źle się działo ostatnio.
Gorszy czas.
Długi czas.
Żaden kryzys nie trwa wiecznie.
Ciężko mi w to uwierzyć. Chociaż teraz jestem raczej dobrej myśli.
Stary, to ty? Czy wiesz, która jest godzina?
Wiem, ale nie uwierzysz, co mi się przytrafiło. Chodź.
Co się z tobą dzieje ostatnio? Ja do ciebie dzwonię, ty nie odbierasz, piszę, nie odpisujesz. No co jest?
Stary, wiem, że jest środek nocy, ale nie uwierzysz, poznałem kogoś.
Kogo poznałeś?
Kingę, ideał dziewczyny. Całą noc przegadaliśmy.
Widzisz? Mówiłem, że w końcu kogoś poznasz?
Ale jeszcze nigdy z nikim nie rozmawiało mi się tak dobrze, rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem. Damian. Ja się naprawdę mega cieszę, że kogoś poznałeś, ale jest trzecia w nocy, a ja jutro idę do pracy. Możemy się zgadać jutro?
Jasne, tylko wiesz, teraz nie będę miał tyle czasu. Randki i te sprawy. Ale niedługo się odezwę.
Jasne, stary.
Do
Do zo.
If anybody wants to find me, I'll be in the last place you would look. In a place where people used to be, a land that's called reality, you'll find me there. I won't be catching up on Reddit. I won't be watching any news. I'll let the planet spin without me, 'cause everything has been without me sometime.
And everyone will be alright if I'm not live by satellite. It's a beautiful day, I'm running away. Don't bother to Facebook message or call me, 'cause I'm living life in airplane mode and everything is okay. I just wanna play, unplug for the day and live in the moment. 'Cause I'm living life in airplane mode, yeah. I'm all
Ło, stary, co ty sobie kupiłeś?
Chodź na dół, zobaczysz.
Dobra, idę. Siema.
Siemanko.
Opowiadaj.
Stary klasyka motoryzacji. Silnik dwa osiem, sto dziewięćdziesiąt koni, siedem sekund do setki.
Kurde, a kiedy się tym przyjedziemy w końcu?
No myślę, że niedługo, ale nie dzisiaj, bo jeszcze muszę po Kingę pojechać.
Jasne, ale w ogóle widzę, że dobrze wyglądasz. Nowe ciuszki, tak?
Trzeba jakoś wyglądać, nie?
No, no i teraz zapomnisz o starym kumplu, tak?
Nie no, teraz to myślę, że akurat chętniej będę wychodził.
No i dobrze. <laughs> Cieszę się mega, że poznałeś tę Kingę. Może wpadniecie dzisiaj do mnie, nie wiem, o siódmej.
Mm. Myślę, że o siódmej będzie spoko, no.
No i super, to widzimy się. Na razie.
Do zobaczenia.
Everything is okay, I just wanna play, unplug for the day and live in the moment. 'Cause I'm living life in airplane mode, yeah.
Dobrze wyglądam? To twój najlepszy kumpel, chce na nim zrobić dobre wrażenie.
Wyglądasz pięknie jak zawsze.
No cześć, zapraszam.
Siemanko.
To kiedy Kinga do nas dołączy?
Y, tu jest Kinga.
Nie no, stary, ja serio pytam.
Wiem, że jest drobna, ale bez przesady.
Spadaj.
Musisz więcej jeść, nie tak jak ostatnio. Jak byliśmy w restauracji, to nic nie zjadła, aż się kelnerzy na mnie dziwnie patrzyli.
No bo jestem na diecie.
Damian, tutaj nikogo nie ma.
<laughs> Widzisz, mówiłem ci, że po tych studiach będziesz nikim.
Stary, przestań się wygłupiać.
A ty już coś piłeś, ty? Bo mogłeś na nas poczekać trochę.
Ty tak naprawdę. Że niby ktoś tutaj z nami jest, tak?
Wiesz co, to już jest trochę nudne.
<laughs> No chciałem zażartować, ale najwyraźniej mi nie wyszło.
Sorry, on tak zawsze.
To może ja wam zrobię jakieś pamiątkowe zdjęcie, co?
Super. W sumie to nie mamy żadnego.
No to daj telefon.
To uwaga. Widzisz tu kogoś? Bo ja nie. Damian, jakbyś chciał, to ja znam naprawdę dobrego.
Nie rób tego.
Przecież ty nawet nie istniejesz.
I co z tego? Przecież było nam razem dobrze.
Czekaj, nie rób tego.
Zostaw mnie!
Nic ci nie zrobię.
Idź sobie!
Proszę cię, nie skacz.
Zostaw mnie!
Wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale też przez to przeszedłem. Wszystko się ułoży.
Nic się nie ułoży.
Zejdź stamtąd, porozmawiajmy.
Nie, nie chcę już tu żyć. Mam już dość.
Już dobrze. Dobrze, że akurat tu przechodziłem.
Głupia jestem, co? Nawet mnie nie znasz.
Damian jestem.
Monika. Dzięki. Musiałabym ci jakoś odwdzięczyć.
Dobra. Wystarczy, że mi piwo postawisz i będziemy kwita.
Wydajesz się w porządku. Może to głupie, ale mam wrażenie, że mnie rozumiesz.
Wiesz, mi też się ostatnio w życiu nie wiedzie najlepiej.
Powiedzmy, że nie mam szczęścia w miłości.
Wydajesz się fajnym facetem.
Wiesz, znam takie miejsce, do którego moglibyśmy sobie razem pójść i...
Telefon.